Nema, obawialiśmy się tego, że może być powtórka z Głogowa. Ty w meczu przeciwko Chrobrym nie grałeś, natomiast pewnie ten mecz oglądałeś i dziś no, wyglądało to bardzo podobnie, z tą jednak różnicą, że no, dwie połowy, trzeba sobie powiedzieć, no, dosyć słabe w naszym wykonaniu. To jesteś w stanie to wytłumaczyć, dlaczego po dobrych meczach dziś zagraliśmy no, w taki sposób?
No naprawdę ciężko, ciężko wytłumaczyć to teraz wszystko tak na gorąco. Zdecydowanie to jest jeden z naszych najsłabszych meczów, który zagraliśmy w, tym, w tej sezonie, nawet może najsłabszy. Nie wiem, z czego to się bierze. Mówiliśmy o tym, że, że nie możemy powtórzyć to, co się wydarzyło w Głogowie, ale niestety znowu przegraliśmy z drużyną, która jest ostatnia w tabeli. Po raz kolejny okazało się, że w tej lidze naprawdę każdy z każdym może wygrać albo przegrać. Natomiast my nie chcemy, nie chcemy powtarzać takie mecze i oczywiście, że jesteśmy niezadowoleni z tego, że nie mamy punktów dzisiaj z tego boiska. Musimy mocno przeanalizować ten mecz i mocno wyciągnąć wnioski z takiej porażki.
Tak się zastanawiałem, jak wybieraliście połowę, jaką decyzję podjąć, bo było słońce, był wiatr i ten wiatr no, mocno dzisiaj utrudniał i przeszkadzał, bo momentami ta piłka stawała i w przypadku tego karnego też ta piłka chyba dziwnie się zachowywała i ten wiatr, no to oczywiście nie jest usprawiedliwienie, ale też chyba wam mocno przeszkadzał.
No to jest prawda, bardziej mi się wydaje, że bardziej przeszkadzało to, że boisko nie było podlane niż ten wiatr, bo piła naprawdę mocno się zatrzymała w tym boisku, nam to nie pasowało, ale nie możemy szukać alibi. Jak warunki były takie same dla, jak dla nich, tak, tak samo dla nas, ale prawda jest taka, że boisko naprawdę było niepodlane, suche takie i było dosyć ciężko grać. Tak samo jak, jak, jak mówisz przy tym karnym, jakby było podlane, to na pewno jest czysta piła dla Kikola, ale niestety, niestety nie poradziliśmy sobie na takim boisku przy takich warunkach i dlatego przegraliśmy mecz.
Jest porażka, ale mentalnie na pewno się nie załamujecie. Teraz przerwa na reprezentację, no i gramy dalej, no bo jest porażka, natomiast no wszystko jeszcze przed nami.
No to, to taka jest piłka nożna, naprawdę, no, prawda jest taka, że takie porażki naprawdę bolą, ale nie podnosimy głowy, musimy, musimy, tak jak powiedziałem, wyciągnąć wnioski z tego, głowa do góry, musimy i mamy dwa tygodnie mocno, mocno popracować, przeanalizować przede wszystkim takie rzeczy. To uważam, że jesteśmy drużyna, która na, na pewno się nie, nie, nie poda po jakieś, po jedną albo dwie porażki. Będziemy walczyć do samego końca i myślę, że to widać, że jesteśmy drużyna, która, która na każdy mecz, która każdy, każdy mecz chce wygrać. Jestem przekonany, że tak, będzie tak dalej i, i mam nadzieję, że to już jest ostatni nasz mecz na wyjeździe, który, który przegraliśmy w taki sposób.
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.